Mijający 2024 rok obfitował w szereg wydarzeń branżowych. Co ciekawego działo się w branży TSL? Zacznijmy od sytuacji na granicy wschodniej, na której od początku roku aktywnie protestowali polscy przewoźnicy. Wojna i związane z nią rozluźnienie dla przewoźników ze wschodu stały się przyczyną kłopotów polskich transportowców. Dumpingowe ceny, tańsze paliwo oraz niższe koszty zatrudnienia spowodowały odpływ ładunków do konkurencji. Wiosna to także sezon targów, które po mrocznych czasach pandemii wróciły z całym rozmachem. Wystawa Translogistyka urosła do najważniejszego forum przewoźników i operatorów logistycznych w Polsce. W tym roku także pokazała, że polskie firmy są liderem w branży, chociaż muszą borykać się z zewnętrznymi trudnościami. Bardziej precyzyjnie kłopoty przewoźników były opisane na spotkaniu przewoźników w Krzyżowej, od lat organizowanym przez Polską Unię Transportu. Za najważniejsze zagrożenia uznano ekspansję firm pozaunijnych, stosujących dumping, korzystających z tańszego paliwa oraz często łamiących prawo. O wiele większy poziom zadowolenia prezentowali przewoźnicy zajmujący się transportem ponadnormatywnym, którzy po raz kolejny przyznali nagrody Giganci Transportu. W tym sektorze transportu polskie firmy prezentują bardzo wysoki poziom i wykonują wiele ciekawych zadań logistycznych. Rok 2024 obfitował w liczne imprezy plenerowe. Nasza kamera odwiedziła różnego rodzaju zloty oraz wystawy starych samochodów, spotkania fanów określonych marek lub pojazdów pożarniczych. Ale w tamtym roku najważniejszym wydarzeniem było 20-lecie zlotu Master Truck. Jak zwykle dopisała pogoda, wystawcy i zwiedzający. Tak tłoczno na Master Trucku jeszcze nie było, choć złośliwi mówili, że formuła się wypaliła. Zapewniamy, że nie, bo jak każdego roku przybyli stali bywalcy i nowi zwiedzający. A jeśli już coś się wypaliło, to komplet opon Renault Madrex, jedna z najbardziej lubianych atrakcji zlotu. Już teraz trwają przygotowania do jego kolejnej edycji. Mijający rok był także czasem prezentacji nowych samochodów. Za najciekawsze należy uznać premiery marki MAN, która zaprezentowała w Polsce elektryczną ciężarówkę oraz mocno odświeżonego MANa TGE, od teraz z przydomkiem Next. Tak sensownie zelektronizowanego pojazdu dostawczego dawno nie było. Końcówkę roku zdominowała tematyka wojny celnej o samochody elektryczne Europa-Chiny oraz masowe protesty po cięciach w europejskich koncernach samochodowych. Nasza redakcja także miło ocenia mijający rok. Przygotowaliśmy dla Was 52 odcinki programu, przeprowadziliśmy dziesiątki wywiadów, testy i relacje.
Staraliśmy się być wszędzie tam, gdzie działo się coś ciekawego albo coś, co lubicie, i mamy nadzieję, że to się nam udało. Przed nami kolejny rok, po którym spodziewamy się nie mniej wydarzeń. Transport drogowy i motoryzacja to branże pełne niespodzianek i nagłych zwrotów akcji. Nie dziwi nas, że takie tematy fascynują wszystkich widzów programu Na Osi. Dziękujemy za tamten rok i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków w nowym 2025 roku.